Witajcie, z tej strony Jarol2K i witam was bardzo serdecznie w gierce The Finals.
Could it be other
FPS-iku, który w końcu jakby powiewa nas świeżością.
This match, contestants should keep their eyes out for moving anything hitching.
Nie jest taki sztywniutki jak Kozik czy Battlefieldzik. I którym jednym z najważniejszych elementów to destrukcja otoczenia.
Trendsetting action.
No, szkoda, że mój aim dzisiaj jest taki słaby. Pierwszą gierkę gram dopiero. Tutaj gdzieś się typek gdzieś ukrywa. Ale przynajmniej się ukrywał. Oj, oj, oj. Mój mnie uratował, dzięki ci, mordzia.
The accelerator to move the building.
Nasz typek nie żyje, warto byłoby go podnieść, bo tutaj jest limitowana ilość odrodzeń.
The powerhouses are initiating a cash out.
O co chodzi w tej grze? Na ten moment jest jeden tryb tylko, gdzie się w zasadzie... Oh shit. Leży. Porobiony. Chodzi o to, żeby wziąć takiego wolcika, który jakby jest gdzieś na mapie się pojawia i zanieść go do takiego jakby bankomatu, w którym jakby można sobie wpłacić hajs na konto bankowe, że tak powiem. W górnym lewym rogu teraz widzicie jakby na stan mamy 200. Oj. Uuu.
The Vogues will need to try again. Team 1.
O kurde, nie miałem się gdzie ukryć, myślałem, że mnie goni od pleców. I te właśnie trzeba zanieść do tych bankomatów i trzeba odczekać jakąś ilość czasu, żeby to się wpłaciło. Oczywiście przeciwnicy mogą nam przyjść i jakby zmienić, żeby na swoje konto to przelać. Podniosę szybko naszego. Nie mam defibrylatora. Pyk. Jak widzicie, tu na przykład się dach zawalił. Destrukcja otoczenia jest jednym z najważniejszych elementów w tej grze. I mega wyróżnia tą grę na tle innych. Okej, tu mamy cash out, gdzie 7000 ludzie wpłacają i możemy im to podebrać. Wtedy na nasze konto to przejdzie. Ty. O, cash out kurwa gdzieś spadł. <laughs> Co jest? Okej, łatwo. Ej, ale jak do góry wejść? Tam nie przeskoczę. I chyba im podbierzemy to.
Mikey did an awesome steal there.
Szybko, szybko, żeby nikt mi tu nie przeszedł od pleców znowu.
An awkward moment for the powerhouses.
Mamy to.
Team Wipe.
I 7 koła zaraz do nas się przeleje.
The Mighty are in pole position.
I to jest po prostu całość tej gry.
The Vogues are initiating a cash out.
To jest, o to chodzi tylko w tej grze. Jest to dla początkujących trochę skomplikowane, szczególnie dla tych, co nie przeszli samouczka.
Cash out completed by the Mighty.
Tam idziemy, bo tam... A, kolejni już przejmują. I zadanie jest proste po prostu, zdobyć jak najwięcej punktów. Teraz mam już 8000 na koncie i czerwoni teraz próbują sobie 7000 przelać kolejne. Kto wygrywa, ten przechodzi dalej. Taki tryb turniejowy sobie odpaliłem. Dużo kroków tu jakoś słyszę. Gra jest jeszcze w becie i co najważniejsze jest teraz przez 2 tygodnie, możecie sobie grać za darmo. Teraz już jak tak to nagrywam, to już są niecałe 2 tygodnie. Oh shit, gdzie moja wieżyczka? Gdzie ją postawiłem? O, lipka. Moje HP jest, kurde, widzę, bardzo potężne. Nie chciałbym teraz gdzieś wychylać. Dobra, leży ktoś. Cash out odjechał niestety.
Team wipe mishap for the Boundless.
Nasi się porespili. O, 18 koła tu jest pod nami nagle. Panowie, pomocy, dobra. Możemy go wziąć w sumie sami. Dużo różnych dziwnych kroków słyszę, mam wrażenie. Coś tutaj jest z dźwiękiem zbagowane.
The Boundless are making a dynamic
A przypominam, że to jest beta cały czas. A tu jest cash out jeszcze, okej. A tam, chłopie, ci nie wejdę.
cash out complete, and the Vogues just
Gdzieś działko by musiał rozstawić.
The Mighty are initiating a cash out.
Tu wygląda na miejsce spoko na działko. Jeszcze mam miny. Miny gdzieś z tej strony bardziej spróbuję. I bronimy. Na tym polega cały gameplay. Jest prosty, więc nie powinno być problemu z przyswojeniem tego. Ale co najważniejsze, jest bardzo taki fajny. I co do tych odrodzeń tutaj, właśnie nie możemy się odradzać, sami musimy sami się podnosić. Bo odrodzenia kosztują tikety, a tiketów ma się dwa. O kurwa, jeszcze gdzieś od boku dostaję. Ja pierdzielę.
Up a notch.
Będę się respił, zużyję tego tiketa. Mam teraz dwa tikety, jak widzicie tutaj. I teraz insert coin i jednego zużyłem. Na cały mecz macie dwa respy. A tak to trzeba się już podnosić potem.
No nie, moje działko tak szybko zniknie? Bronię jeszcze dzielnie. Bronimy w sumie. O! Działko dawaj, <laughs> jest, jeszcze działko go zdążyło zabić, nice. Kurde. Ten cały serwer chyba atakuje, orali wszyscy tamten drugi punkt. Mamy to. 29 tysięcy, jesteśmy już na pewno w drugiej rundzie. Już to jest koniec. Widzicie, tu już pół budynku nie ma. Ja akurat nie gram tą klasą, gdzie mam RPG czy coś takiego, ja się bardziej wolę mieć działko niż RPG. Ale właśnie fajne jest to, że tutaj można całkowicie pole bitwy zmienić. Jeżeli się chce, to można tutaj RPG-ami praktycznie pół tej mapy rozwalić. Ciekawe, czy teraz się uda też wygrać. Teamek był spoko, wiedział, co się dzieje, bo jak grałem częściej wcześniej, bo grałem to wcześniej, wczoraj już samemu, to teamek, no nie losowały się takie dobre teamki zbytnio, tutaj każdy ogarnia, co się dzieje.
50. There's lots of sun here today.
Okej, to jest ten Volt, kojarzę go. Tu wyskakuję, od razu stawiam działko w tym miejscu.
A majestic move from the team as they start
Wow, no i przyszedł typek, kurde, co kosuje od pleców na hita. I cały team teraz nie żyje.
an awkward moment for the Mighty team.
I jak cały team umrze, jest dodatkowe 30 sekund cooldownu na respienie się. Ja jestem piętro niżej, mordzia.
Complete team wipe.
They're off to the doghouse now.
Leży. Miny.
Great move there by the Mighty, stealing that cash out.
Nasz typek się już zrespił, więc teraz mamy tutaj okazję, żeby to przejąć całkowicie. No, środkowy myszek się pinguje, w sensie jak klikniecie kółko. Biorą. A, ktoś wszedł w miny. <laughs> A, bo to nasze, dobra. To już wtedy zdążył wziąć.
The Mighty have grabbed the advantage.
Też mam działko.
Chwilę trwa jego aktywacja zawsze. Szczerze myślałem, że trudniej to będzie odebrać. Oni jakoś nie ogarnęli, każdy sam tutaj próbował. Nie byli wszyscy razem. Mamy cash out. Więc jak widzicie, graficznie, gameplayowo jest według mnie bardzo spoko.
Some surprises.
Na co mogę ponarzekać, no to błędy. Wiele razy po podniesieniu nie mogłem strzelać z broni, ale no to jest do poprawienia wszystko. No i jeszcze gunplay, jakoś tak nie do końca mi się podoba gunplay.
A majestic move as they start to open up.
Jest taki trochę dziwny. A to dziwne, bo robili to twórcy Battlefielda, więc to nie jakieś tam nowicjusze.
Complete team wipe for the Overdogs. The Shuck and Awe assume command of the match. The Kingfish have kicked off a cash.
O kurde, nie mogę się rozglądać, zapomniałem. <laughs> Doświadczenie z Enlisted.
The Mighty did an awesome steal there.
Kurwa. Nie jestem pewien, czy tak na środku jest. Kurwa, no nie, no dobra, już nie wiedziałem, co zrobić. Bo dwóch leżało, ja wiedziałem, że dwóch jeszcze zostało. Ale to są dwa różne teamy jeszcze, oj, oj. Tak, dokładnie, wiemy, że tam idziemy.
The Shuck and Awe have kicked off a cash out.
Widzę, że wszyscy poszliśmy chyba tak samo. <laughs> Ale czy zdążymy? Jeszcze tego nie przejęli. Więc tam na pewno jeszcze musi trwać walka. Nie mam linki, kurde. A nie, tu jest jump pad. Przejmują.
A great move by the Kingfish, stealing that cash out.
It's time to see what events will try to knock our contestants off their game.
Mam to!
Endings are about to get a bit more explosive, as contestants that are eliminated in the arena will go kaboom.
Mamy wygraną na pewno tutaj w tej rundzie, więc będziemy prawdopodobnie finalowej. Moje działko tu jeszcze jest? Nie ma. Dobra.
The Mighty take the top spot.
Właśnie o to chodzi w tej grze. Taki szybki jakby...
The Mighty completed the cash out.
Szybki atak, szybka obrona. No w sumie obrona nie może być szybka, ale wiecie, o co chodzi. Jest taka dynamiczna ta gierka.
I dużo tu różnych możliwości można zrobić. Dzięki temu właśnie, że wszystko jest zniszczalne, wszystko można przesuwać. Te cash-outy też można. Tamten cash-out w tamtej grze chyba ktoś zrzucił na ten pociąg. Nie wydaje mi się, że on tam domyślnie był. Gdzie oni są? Kurde, zabiłem na kogoś na górze chociaż. Nasz jest, może będzie podnosił. Nie wiem, czy to ten z defibrylatorem? Nie, wszyscy nie żyjemy. O kurde, no zobaczcie. Właśnie tutaj przed chwilą był cały budynek, jakiś Volt był na górze, a Volt teraz gdzieś spadł na dół, <laughs> więc naprawdę tutaj dużo można podziałać. Okej, zostały dwie rundy. Nagram cały gameplay chyba z tego, tak mi się wydaje. 22 minuty już nagrywam? Cholipka. Jesteśmy, kurde, elitarne cztery drużyny, najlepsze cztery drużyny. Zobaczymy, czy teraz nam się uda wygrać. No dużo nie gadam, jak gram faktycznie, bo teraz próbuję się skupić, żeby jak najlepiej to szło. Dzięki temu też sami widzicie, jak ten gameplay wygląda. Tu na przykład też można zmieniać jakieś, no teraz już jest specjalizacja, to nie mogę, na przykład bronię mogę wziąć shotguna, tu mogę sobie wziąć explosive mine, akurat mam, no takie inne rzeczy z tych też mogę brać, nie? Są też różne trzy klasy, nie? Ja jestem takim średnim, medium. Jeszcze jest, o, high, czyli taki grubas, on ma właśnie RPGa. Jeszcze jest taki light, który właśnie ma tą kosę, którą mnie zabił wcześniej od pleców na hita, więc są różne, różne klasy. No ten medium wydaje mi się taki najbardziej uniwersalny z tym akaczem, bo tamte inne klasy mają bronie takie już wtedy bardzo różne, bym powiedział.
SPF 50. There's lots of sun here today and good visibility.
The mighty Armitivisi getting a vault open.
<laughs> Te dwie, kurde, działka tak rozstawione tutaj.
Our fans might just be in awe of the shuck and awe as they're opening a vault.
Do jakiego cash-outa pójdziemy? Chyba tamtego, no. Kurde, mogłem się nachylić. A działko tu nie ma zasięgu na niego. Teraz będzie miało. O, chyba go zabiłem. Zemsta.
Jet Setters suffer the wipeout.
I powracamy do walki.
Banking on victory.
Trochę ukryte. Dam sobie w razie czego miny, bo tu obstawiam, że ktoś pójdzie.
An increase in tempo is likely now as the high nodes have started a cash out.
Na razie jest cisza tutaj w miarę. No i moi drodzy, taką taktyką jednak się udało teraz zrobić cash outa. Na razie wygrywamy. Do drugiego nie ma co biec.
Completed a cash out.
Chyba sobie po Volta pójdziemy. A, no okej, tam jest jeszcze. Nie widziałem tego. Więc tam walczą wszystkie trzy teamy, a my sobie na chillerce tutaj przejmujemy. Piętro niżej, jak to się schodzi niżej.
The mighty short pack a punch, and they've started to
Okej, tu są schody. Nie znam jeszcze map na pamięć.
whistle and flutes with money to boot. It's a cash
Na razie wygrywamy zdecydowanie 10 tysięcy. Spoko. Będzie moja druga wygrana w tej grze, taka no, turniejowym trybie.
team for the high notes.
Kurde. No chyba tutaj trochę chaty się rozpadło. Brakuje jednego, nie? A to jest w windzie w ogóle, okej. Okay. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Initiating a cash out.
<laughs> Tego się chyba nie spodziewali.
An astonishing and awe, they've started to open a vault.
Mam tylko jedną. Ej, bo jedzie wyżej, hop! Kurde, bo sam zostałem. Ja pierdzielę, to nie tak miało wyglądać. Halo! Nie! O! Działko tu jest.
To jeszcze na złego typa trafiłem. Nie! Kurde, jeszcze jakiegoś soła dostałem na koniec. God damn. Ale o to tu chodzi. O taki intensywny gameplay. Nasz tam cały czas broni w ogóle. Ja tam nie mogłem się dostać do niego ponownie. Niech to bronią raczej. Ja się zrespię. Ej, dobra ta pompka. Ja mam trochę inną. Takiej chyba nie mam jeszcze. No i mamy to. 30 tysięcy, nawet rekordową kwotę. Więc prawdopodobnie teraz się będziemy widzieli w prawdziwym finale. Tutaj The High Notes i The Mighty, czyli tutaj właśnie my. Wydaje mi się, że wcześniej też walczyliśmy ze sobą, więc wiemy, że jesteśmy od nich prawdopodobnie lepsi, ale zobaczymy, czy nam się to faktycznie uda dokonać.
It's a wet one in the arena.
Zostaliśmy 1 na 1 składy, tak się gra w finalną rundę.
And it isn't making relaxing sounds either.
Więc nie ma jakiejś możliwości, żeby w dwóch być naraz w voltach.
As the arena
Czy jakieś miny są? Za dużo nie robię szczerze na razie. Okej, leży jeden. Oni z tym voltem uciekli, czy co się z nim stało? Uciekli, kurde. Poświęcili jednego typa. Jak tam w ogóle dojść? Tutaj jump pad tędy, nie? Chyba. Uhuhu. Czy ich jest aktualnie dwóch prawdopodobnie.
cash outs.
Leży. Nasz też gdzieś leży w ogóle. Leży. Wow! Nie tak to miało wyglądać. Leży.
The high notes suffered wipeouts.
Gdzie jest Volt?
Scotty, they've gone from plenty of notes.
Jest teraz maksymalnie jeden.
The mighty have grabbed the advantage.
Gdzie by to ustawić? Tu.
Nie, te kroki coś są w tej grze zbagowane. Więc nie licząc bugów, bo ten gunplay mi się nie podoba. I szczerze nie ma czatu. Brakuje mi komunikacji z innymi. Nie chodzi mi o voice chat. Voice chat też pewnie może być, ale taki chociażby normalny. Nie ma czatu w tej grze. Klikasz Enter, nie ma nic. Klikasz TH, cokolwiek, nie ma czatu. Na pewno idą razem wszyscy. Więc będą wjeżdżać, rozjeżdżać. Wydaje mi się, że marne mają szanse już teraz, żeby to przejąć. Nie wiem, dokąd linka ich prowadzi, tak szczerze. Aha, oni już tu są. Podnoszę. Mamy to. Nice.
Cash out completed by the mighty.
Czyli pierwsze wygrywamy. Ciekawe, czemu nie zaatakowali. Rozłożyliśmy, czy co? Nie wiem, co się stało, szczerze. Ja wiem, że nic im nie zrobiłem praktycznie. <laughs> W tym miejscu. Oh shit. Tu mi się broń sama zmienia czasami. O kurde, leczyli go. Ajajaj, akurat ta mechanika mi się nie podoba w grach zbytnio szczerze. Te takie właśnie leczenie kogoś i tankowanie go, bo teraz widzę, że on miał jeszcze większy pancerz dzięki temu. No ale trudno. Dlatego nie grałem w takie gry jak Overwatch czy coś takiego, bo naprawdę nie podobały mi się takie mechaniki, strasznie.
Okay, there's a new event coming up in the round for our contestants.
A, mamy naszego.
We're about to get up close and personal with some serious cosmic debris.
O kurde, pół chałupy rozdupili. Nasz gaz?
A co się z Voltem stało?
The High Notes suffered a wipeout.
Scotty, I'm sure that's not music to their ears.
Nie wiem, podnoszę naszego. Totalnie mam pojęcia, co się stało. Właśnie takie rzeczy tu się dzieją. Że pół chałupy możecie rozwalić. I jeszcze się coś wali cały czas. A to tak łupie całe noce, całe dnie. A nie ma innego? Wyżej mamy, wyżej mamy, chłopaki! No właśnie, kurwa, oni tego nie widzą. O, zauważyli, dobra. Tamtego chyba rozwaliliśmy cash outa, może tak się stało, nie jestem pewien. On teraz w powietrzu jest. Okej. Okay. Doleciał. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, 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 sorry, mordeczki. Dobra, niech on ma. Zaraz mu zepsuję. Nie mam jak się dostać wyżej. On <gasps> ma linkę. No nie!
Own victory, their mighty just started a cash out.
I spadło. Tu już jest istna demolka tego punktu. Fajnie, jakby teraz mnie nikt nie bił przez chwilę. Okej. Chyba mają full wipe'a mają chyba.
Looks like a team wipeout for the High Notes.
Nice. Mamy chyba wygraną już w kieszeni. 35 sekund. Raczej jest wygranko. No i moi drodzy, tak ta gierka wygląda. Już chyba mogę się z wami żegnać, bo gameplay wydaje mi się już tak długi jest. Zagrajcie w to, naprawdę. To jest dla mnie jakaś nowość w FPS-ach. Po tylu kurde... Jeszcze mają wipe'a, bo 30 sekund, nie? Jak robicie motki? O nie, on po prostu próbuje rzucać. Ej, tak się rzuca granat? A nie wiedziałem o tym. Ej, bo mnie przegniata, halo. Wygranko, tournament wins. Mówcie mi champion. <laughs> Dobra, zagrajcie tą gierkę. Macie link prawdopodobnie w opisie do Steama, gdzie możecie sobie tą gierkę, jakby to powiedzieć, poprosić o dostęp, bo trzeba mieć dostęp do tej gry. Przez 2 tygodnie, no to teraz macie około jakichś tam, wiecie, 12 dni na to. Zagrajcie, naprawdę warto. 26 koła punktów, 24 fragi zrobiłem, god damn. Ma 9 śmierci. Dobra, ja się z wami żegnam. Zagrajcie w tą gierkę. Do następnego odcinka. Pa, pa.